No cześć, witajcie. Właśnie gram sobie w Diablo 2. Przed chwilą sobie sprawdziłem, dosłownie przed chwilą telefon i zobaczyłem, <laughs> że właśnie wbiliście 100 subskrypcji. Dziękuję wam bardzo. No powiem wam szczerze, tego akurat nie spodziewałem, bo jak widzicie, właśnie sobie grałem i nagle patrzę na telefon, a tam kilka nowych subskrypcji, także dziękuję wszystkim nowym subskrybentom, którzy weszli. No i co? Wkrótce postaram się wam przygotować coś z tej okazji. Jakieś specjale, giveawaye i tego typu sprawy. No mówię, bo powiem wam tylko tyle. Nie byłem na to teraz przygotowany, także na tą chwilę musicie jeszcze trochę poczekać, ale bądźcie cierpliwi. Obiecuję wam, że coś przygotuję. Także na razie ode mnie to tyle. Trzymajcie się. Cześć.